Nazywam się Wiktoria Pastuszka. Chodzę do klasy ósmej Szkoły Podstawowej imienia Stefana Żeromskiego w Poniatowej. O konkursie dowiedziałam się od mojej pani na lekcji historii i postanowiłam wziąć w nim udział. Wiem też, że w moim mieście mieszka człowiek, który był związany z ruchem Solidarności. Dziadek Olek, jak sam o sobie mówi, to pan Aleksander Sola. Jako pracownik dawnych zakładów elektromaszynowych EDA w Poniatowej na początku lat 80. zaangażował się w działalność zakładowej Solidarności. Stanął jako jeden z wielu przeciwko istniejącemu porządkowi społeczno-politycznemu. Postanowił walczyć o swoją, ale i naszą wolność. Działania pojedynczych ludzi tworzą przecież historię całego narodu. Tak jak lawina potrzebuje niewielkiego impulsu, żeby mogła ruszyć z ogromną zdecydowanych działań konkretnych ludzi. Dzięki ich odwadze i zaangażowaniu mogę dziś żyć w wolnym kraju. Jestem dumna, że w moim mieście mieszka ktoś taki jak pan Aleksander i chcę wykorzystać fakt, że mogę z nim spotkać osobiście i zapytać o wydarzenia tamtych lat. Dzień dobry. Jak się pan nazywa?
Aleksander Sola.
Ile ma pan lat?
12 brak mi do setki.
Czy mogłabym panu zadać kilka pytań?
Proszę bardzo.
W jakim zakładzie pracy i na jakim stanowisku był pan zatrudniony w czasie strajków lubelskich?
W czasie strajków lubelskich to pracowałem w zespole szkół technicznych przyzakładowych przy Poniatowskiej Edzie jako instruktor nauki zawodu.
Na jakim etapie protestów zaangażował się pan w działania komitetu strajkowego?
Wcześniej pracowałem w narzędziowni. Narzędziownia i remontowy to były takie wiodące zakłady, oddziały na zakładzie, taka zwana inteligencja robotnicza. A to dlatego, że tam trzeba było mieć przynajmniej zawodowe wykształcenie, a wielu ludzi miało średnie. No i stąd zawsze się rozchodziły różne protesty, różne rozróby, stawianie pytań. Było tak, że pewien czas bojkotowaliśmy władze te wybieralne na zakładzie, Radę Zakładową, Radę Robotniczą, ale już przed tymi zmianami, już przed lipcem doszliśmy do wniosku, że nie tędy droga, trzeba wejść w te struktury. I u nas na narzędziowni Były wybory związkowe, kandydowałem, dostałem największą ilość głosów. Sądziłem, że będę przewodniczącym Rady Oddziałowej, ale wtedy nie bezpośrednio wybierano przewodniczącego, tylko ci członkowie Rady, którzy zostali wybrani. Wtargnął na to posiedzenie ze związków zawodowych z okręgu z Lublina i zaproponował starego przewodniczącego. Mój kolega z narzędziowni był przewodniczącym Rady Robotniczej. I wtedy zaczęliśmy właśnie już takie robotę, takie próby, jeśli nawet nie przejęcia, to zorientowania się, co się gdzie dzieje. Ja, ponieważ nie zostałem przewodniczącym Rady Oddziałowej, zostałem wybrany do prezydium Rady Zakładowej Związków Zawodowych. No i tam miałem pole do działania i dużo by o tym mówić. Po prostu prowadziliśmy już taką tę politykę niewygodną dla tamtej władzy.
Czy pełnił pan kiedyś jakąś funkcję społeczną w czasie protestów?
No w czasie protestów to już pracowałem, tak jak powiedziałem, w zespole szkół technicznych, ale kontakty ze swoim macierzystym oddziałem miałem. No i byłem tym członkiem prezydium Rady Zakładowej.
W jaki sposób angażował się pan w działalność Solidarności po jej powstaniu?
I gdy na Wybrzeżu się zaczęło, to u nas na zakładzie powołaliśmy tak zwany komitet robotniczy. Polegało to na tym, że ludzie na oddziałach stawiali żądania, postulaty. Tego było mnóstwo z różnych oddziałów i na jednym z zebrań Rady Zakładowej dyrektor zakładu mówi: słuchajcie, tego jest tak dużo, że musimy powołać jakieś ciało, które by to zorganizowało te postulaty. No i w tym czasie zaczęto tworzyć już Solidarność. Dowiedzieliśmy się, że w Świdniku już coś jest, postanowiliśmy zrobić u nas. I w tym komitecie wybraliśmy trójkę, która pojechała do Świdnika, taki komitet założycielski. Był to Janek Kisielewski, Tadeusz Zubrzycki, ten od tej piekarni, I już zapomniałem, kto był. A, Zbyszek Jędruszewski. Zbyszek Jędruszewski był trzecim. Założyliśmy na zakładzie ten komitet założycielski Związków Zawodowych. Jędruszewski był przewodniczącym, ja byłem wiceprzewodniczącym. Działaliśmy tak do grudnia. W grudniu było pierwsze zebranie zakładowe Solidarności i tam był wybrany zakładowa komisja w składzie Zbyszek Jędruszewski przewodniczący, był to młody inżynier, pani Jadwiga Górniak wiceprzewodniczący, no i moja skromna osoba również wiceprzewodniczący. Podziałśmy zrobili taki, że Jędruszewski reprezentował związek na zewnątrz. No, był nawet członkiem zarządu Legionu, był na tym pierwszym zjeździe w Gdańsku Solidarności. Pani Jadzia zajmowała się sprawami socjalnymi, księgowością, bo była z zawodu księgową, a ja miałem powierzony zakład, kontakty z zakładem, z komisjami oddziałowymi i to była moja rola.
A w jaki sposób zaangażowanie w ruch Solidarności wpłynęło na pana karierę zawodową?
No więc działaliśmy do 13 grudnia 1981 roku, stan wojenny. Tak jak już wspominałem, że nie zdecydowaliśmy się na strajk okupacyjny, ponieważ nie było tu warunków. No ale potem powróciliśmy do pracy, naturalnie naszą komisję zaplombowano. Jakśmy przyszli, to po soboty na niedzielę 13 grudnia, jakśmy przyszli w poniedziałek do pracy, już nas tam nie wpuszczono. A my, ta trójka, to byliśmy oddelegowani, także nie pracowali na zakładzie, tylko byliśmy oddelegowani. Bo to niby zakład miał 5000 ludzi, a 4800 należało do Solidarności, więc było co robić. Z powrotem się powrócili do swoich zajęć, ja właśnie na te warsztaty szkolne. I nawet na tych warsztatach robiono mi rewizję. Dwu czy trzykrotnie wpadali esbecy, a jak tylko oni już byli w dyrekcji, to ja już wiedziałem, że idą. Już ktoś dzwonił tam z sekretariatu, że idą po mnie.
I wtedy ustawiałem swoją klasę, bo to była powiedzmy trzecia klasa, już chłopcy 18-letni, mądrzy, no były i dziewczyny w mojej grupie. Słuchajcie, taka, taka sprawa, jak przyjdą, to was wygonią z sali, ale wy udawajcie, że nic nie widzicie, w każdej chwili trzeba wpadać co chwilę na salę. Podobnie instruktorzy, nawet wicekierownicy byli również z nami, kierownik raczej nie. Jak takie przesłuchanie, rewizja trwała, oni przetrząsali, co rusz ktoś wpadał, a to uczeń o coś pytał, a to inny instruktor z jakimiś rysunkami, z jakimiś zadaniami, a to zastępca kierownika. I oni się chudziaki peszyli, źle się czuli z tym. I postawili na tym, że muszę odejść, że taki człowiek z młodzieżą pracować nie może. Nalegają, będę musiał pana zwolnić, ale mam propozycję, przejdź pan na emeryturę. Panie dyrektorze, ale ja jeszcze nie mam lat takich do emerytury. Jeszcze 50 nie miałem skończonej. No na przyspieszoną emeryturę, no nie mam uprawnień. To już się rok temu skończyło to przejście na emeryturę. Podpiszę panu, że z przyczyn zawodowych zatrzymaliśmy pana, że pan się starał, żeśmy zatrzymali pana na zakładzie. Panie dyrektorze, ale ja się nie czuję chorym, a trzeba było mieć trzecią grupę. Idź pan do tego, a tego lekarza. 3 tygodnie trwało, byłem na emeryturze. 29 października 81 roku kończyłem 52 roku. Kończyłem 50 lat, a 1 listopada już byłem na emeryturze. Musiałem się zgodzić, bo wiedziałem, że jeśli nie, no to stracę pracę. Sam pracowałem, trójka dzieci. No i przechodząc na emeryturę, to uposażenie miałem niższe, ale pewne. Byłem pewny, że jak mnie gdzieś aresztują, to żona będzie brała emeryturę i te dzieci będą miały jednak co jeść. I miałem dużo czasu, miałem możliwości i dopiero zająłem się naprawdę Solidarnością tu w Poniatowej, Opolu i byłem tak zwanym, no nielegalnym, ale bez wyboru, przewodniczącym nielegalnych struktur Solidarności w stanie wojennym i aż do zalegalizowania nowej Solidarności w rejonie Poniatowa, Opole Lubelskie.
Nasza organizacja zdelegalizowana i wszystko tak jakoś ucichło, uspokoiło się. Mija czas, ja słyszę, że w Świdniku coś się dzieje, a tam się wiele działo, w Warszawie coś się dzieje. Zacząłem zagadywać najpierw tych, którzy stali wyżej ode mnie w hierarchii związkowej, róbmy coś. No róbmy, róbmy, ale się nic nie działo. Wsiadłem w samochód, pojechałem do Świdnika, tak jak wspominałem, miałem tam brata, który również był działaczem, nawiązałem kontakty z takimi ludźmi jak Andrzej Sokołowski, Fredek Bondos. Wróciłem do Poniatowy, zorganizowałem kilkunastoosobową grupę <clears throat> działaczy Solidarności, i to tych drugiego rzutu raczej. I 13 grudnia, nie grudnia, 13 marca 82 roku zorganizowaliśmy tu w Poniatowej wielką akcję plakatowania, ulotkowania. Naprawdę jak na takie miasteczko to było tu zarzucone ulotkami i plakatami. Abyśmy obserwowali, jak ormowcy SB-kami chodzą, próbują zrywać, to nie chciało schodzić, żyletkami skrobali. 3 dni mieli roboty. Mieliśmy uciechę z tego powodu, były jakieś przesłuchania, ale nic z tego nie wyszło. I cały czas, już od tego 13 grudnia 82 działaliśmy dość prężnie. Prasęśmy otrzymywali z Lublina, z Puław związkową, z Warszawy. Samiśmy również przez 13 miesięcy wydawali taki miesięcznik pisany na maszynie. Miało to tytuł Nasz Głos. Jeździliśmy na takie msze za ojczyznę do kościoła jezuitów na ulicy Królewskiej w Lublinie. Ci bo księża to nie zawsze byli odważni, ci zakonnicy byli i tam ładne, piękne msze o podłożu politycznym były. Pewnego razu Andrzej Sokołowski z Lublina pyta się mnie, czy nie chcielibyśmy mieć Radia Solidarność. A oni już nadawali, a Romaszewscy już w Warszawie siedzieli za Radio Solidarność. I to Chyba Romaszewski miał 10 lat więzienia, a jego żona 8. Także to wcale nie było z tym żartów. No ja się zgodziłem bardzo chętnie. Weźmiemy tę radiostację. Ustaliliśmy gdzie, kiedy, hasła, jak będzie przejęte. Miało być to przejęte po mszy u jezuitów na LSM-ie, na jednym z przystanków. Mieliśmy przejąć tę radiostację. Wcześniej umówiłem jednego z najenergiczniejszych działaczy Solidarności, zaproponowałem mu, czy poprowadzi to. Dawałem mu takie, że nawet ja nie będę musiał o wszystkim wiedzieć, bo musi być ścisła konspiracja, żeby się nie wydało. I w sobotę, kiedy było umówione, ja pojechałem i inni też na tę mszę, a tego akurat nie ma. A on tylko znał sposób, jak przejąć, no i ja wiedziałem, jak przejąć tę radiostację. Był z Opola kolega samochodem, pojechaliśmy na LSM. Poszedłem na ten przystanek. Sprawa polegała na tym, że facet był z torbą, a ja z podobną, prezentową. Siedział na przystanku, ja usiadłem obok niego, wymieniliśmy hasła i rozchodząc się, ja wziąłem jego, a on wziął moją. Przyjeżdżał do nas taki Grzegorz Wołczyk, taki doktorek z KUL-u i uczył, no nauczył nas operowania tą radiostacją. Z tym, że ja już zraziłem się do tego jednego z działaczy i myślę sobie, nie ma co rozmawiać z innymi, faktycznie to jest bardzo niebezpieczne i usprawiedliwione, że ludzie się boją. I koniec końców zmobilizowałem mojego wtedy 17-letniego syna Tomka, mojego siostrzeńca ze Świdnika Mirka o rok starszego, a Mirek już wtedy nadawał, był operatorem w Świdniku, więc dla nas był bardzo na czasie, bardzo korzystny, bo wiedział co i jak. I Jerzy Urbański tu z Poniatowej zostali przeszkoleni do nadawania. No i przez może półtora roku nadaliśmy tu kilkanaście tych audycji Radia Solidarność. Było to tak, że w czasie na przykład dziennika, dziennik leci w najlepsze, telewizor wyłącza się głos, wyłącza obraz, jakieś paski i tu Solidarność. Takie jeszcze było melodyjka, chyba to było przy przęśniczkach siedzą jak anioł dzieweczki, króciutko, minutkę, no i były wiadomości. Robiło się to tak, że myśmy Pisali nasze wiadomości. Mirek lub ktoś inny zawozili do Świdnika, na KUL-u to nagrywano, myśmy dostawali kasetę i z tą kasetą szli chłopcy do lasu, rozciągali antenę, nadawali audycję. Nie mogło być więcej niż 5 minut, żeby się nie dać złapać.
Jak pan rozumie słowo wolność? Czym ona dla pana jest?
Wolność, no cóż, no brałem udział bierny, czynny w odzyskaniu tej wolności. Jestem odznaczony Krzyżem Wolności i Solidarności, między innymi za tę właśnie organizację Radia Solidarność, za działalność przez te wszystkie lata na terenie Poniatowy i Opola. Prócz tego mam odznakę zasłużonego działacza opozycji antykomunistycznej z legitymacją oraz statut kombatanta.
Jakie słowa skierowałby pan do naszej młodzieży, które mogłyby być wyznacznikiem w naszym przyszłym życiu?
No do was jakie słowa, no przypomnę, że ja musiałem, no bo to naprawdę narażałem na niebezpieczeństwo swego 17-letniego syna i swego 18-letniego bratanka. Oni to chętnie brali, może oni sobie za bardzo nie zdawali sprawy z tego, co to znaczy. Raczej to mieli jako atrakcję, ale było to bardzo niebezpieczne. I do młodzieży, żeby to, o co walczyli nie tylko my, ale i nasi dziadowie, pradziadowie, żeby to uszanować i być tą młodzieżą patriotyczną, na którą zawsze można liczyć. Czytałem kiedyś taką książeczkę, już nie pamiętam tytułu. Ktoś przed wojną narzeka na młodzież i mówi: oj, ta dzisiejsza młodzież, co to za młodzież, co oni warci. My tośmy byli naprawdę młodzieżą waleczną, no bo faktycznie walczyli w pierwszej wojnie światowej o niepodległość, ale potem przyszła druga wojna światowa i okazało się, że ta młodzież, którym się niektórym wydawało, że jest do niczego, Była jeszcze bardziej bohaterska, jeszcze bardziej patriotyczna, a przynajmniej tak samo jak i tamta z powstania listopadowego, styczniowego, jak ta z I wojny światowej. I mam nadzieję, oby nie było takiej potrzeby, że gdyby taka potrzeba zajdzie, to ta młodzież, czyli wy, staniecie na pewno na wysokości zadania.